Chcielibyśmy jedną rzecz zrobić dla niego, poza tym, że byliśmy u niego na pogrzebie i złożyliśmy wieniec w imieniu Lasu Smoleńskiego, ponieważ ambiwalentna anomalia, a właściwie Jerzy Suchanek pomagał Lasowi Smoleńskiego, był naszym leśnym, tak zwanym, członkiem Lasu Smoleńskiego. Chcielibyśmy wam przeczytać jego z bloga, jego notkę, która dotyczy krakowskiego przedmieścia, jak on widział te wydarzenia zaraz po śmierci, po tragicznej śmierci elit Polski, jak to on opisywał. Wsłuchajcie się w jego słowa, ponieważ był to mistrz pióra niepośledni. Jakkolwiek wydawałoby się ze względu na posturę i wymiary, nie był poetą, ale poetą jest się w sercu. Poprosimy o przeczytanie słów ambiwalentnej anomalii, który zmarł 18 maja. Poprosimy o przeczytanie tych słów naszej blogerki Anarchii.
Tak, mam szczęście. Mieszkam w Warszawie. Byłem dziś przed Pałacem Prezydenckim. Tak, mogę powiedzieć, że mam szczęście. Mieszkam w Warszawie i bez specjalnego trudu mogłem tam być. Szedłem ulicą Ossolińskich, coraz wolniej i wolniej. Zatrzymałem się u jej wylotu, patrząc z daleka na to miejsce, które niedawno rozświetlały tysiące zniczy. To miejsce, gdzie tłumy naszych rodaków stały tak liczne, a morze kwiatów leżało u stóp krzyża. Stałem, widząc oczami pamięci obrazy, które tak bardzo trzymały nas za serce i sprawiały, że milczeliśmy, kompletnie nie rozumiejąc, co się stało. Wielu z nas, chyba prawie wszyscy, z przerażeniem w sercu pytało wówczas, co teraz będzie. Wielu zapewne dodawało jeszcze Boga do tego pytania. Przez chwilę świat jakby się dla mnie zatrzymał i trwał we wspomnieniu. Jak na nieruchomym obrazie, który zastygł pod ręką reżysera, zacząłem chodzić myślami wśród tych, których ujrzałem dzisiaj w tym Miejscu, gdzie serca Polaków na chwilę zatrzymywały się. 10 kwietnia 2010. Tak, mam szczęście, mieszkam w Warszawie. Z szacunkiem dla tych wspomnień powoli, niepewnie, ruszyłem w stronę krzyża i stojącego wokół niego małego tłumu. Nie byłem pewien, czy to, kim teraz jestem, nie będzie profanacją tego miejsca. Bo przecież zmieniłem się. Jestem innym człowiekiem. Innym o te prawie 4 miesiące po katastrofie. Mimo niedzielnego wieczoru czas jakoś tak płynął wolniej i dźwięki cichły. W końcu stało się cicho. Cały czas badałem siebie. Bałem się. Obawiałem się, czy to, co do mnie docierało przez te prawie 4 miesiące, te wszystkie okropności medialne, te spekulacje i pomyje, palikotowe błoto, czy to wszystko mnie nie zmieniło? Żyję przecież w Warszawie, centrum politycznego zwyrodnienia, w głównym ośrodku szargania tego, co jest dla mnie najświętsze. Tak, mam szczęście, mieszkam w Warszawie. Patrzyłem na zdjęcia ustawione w niemym szyku. Szedłem ja, chłop, 1,95 m wzrostu, 120 kilo mięśni. Patrząc na tę tragedię, która po raz drugi stawała przed oczami i łzy same napływały do oczu. Widziałem, jak w strzałach z flesza obrazy. Pan Jarosław klęczy przed trumną brata. Jego twarz wystarczy mi za wszystkie dowody. Klęczy nad szczątkami na miejscu katastrofy. I znowu widzę jego twarz. Już nie muszę mieć żadnych dowodów. Lawety z trumnami pary prezydenckiej. Z szatą, która swoją czerwienią przekracza granice mojej wytrzymałości. A tak się bałem, że nie będzie lawet. Wszystkie rodzaje wojsk, które stoją na baczność. Jak moje serce, gdy na lotnisku w Balicach witano ich w ostatniej drodze. Ja widziałem tam mój ukochany kraj. Na tych twarzach dumnych i skupionych nad trumną prezydenta.
Usłyszałem ryk silników Kazy i zobaczyłem machanie skrzydłami samolotu, gdy pan prezydent odlatywał do Krakowa. Boże, jak mnie to chwyciło za serce. Dawny wojenny zwyczaj. Jakże to inny obraz niż to, co widzę teraz w mediach, wszędzie. Tak, mam szczęście, mieszkam w Warszawie. Wyszedłem z kręgu mych wspomnień poza miejsce ograniczone łańcuchami. Spojrzałem na krzyż. Stał tam taki niepozorny, taki drobny. Stał obciążony na dole betonem, aby nic go nie mogło ruszyć. Tak jak pan Lech Kaczyński, który obciążany wieczną kpiną, naigrawaniem się kłamstwami i rechotem, stał w pionie. Im więcej kamieni rzucano mu do stóp, tym bardziej solidnie stał, niepozorny, drobny. Popatrzyłem wokół zbudzony jakby ze snu błyskiem flesza. To dwie dziewczyny w czerwonych butach robiły sobie zdjęcie na tle. Na tle katastrofy i krzyża. Chichotały, przybierając coraz bardziej frywolne pozy. Rozejrzałem się. Jakaś wycieczka skośnookich wyciągała aparaty i w ekscytacji trzaskała pamiątkowe fotki. Przechodząca para, trzymając się za ręce, rzuciła pogardliwe spojrzenie na ten mały tłum przed krzyżem. Usłyszałem tylko jeden wyraz: żenada. Ktoś inny, idąc, wziął na ręce pieska, który zapewne kosztował majątek, w obawie, że ktoś może nadepnąć na to kochane stworzonko. I przeszedł, przyspieszając kroku. Wracałem do rzeczywistości. Głosy ulicy docierały do mnie powoli. Wracał mi słuch i wzrok. Znów zaczynałem żyć wielkomiejskim niedzielnym wieczorem. Doleciał mnie intrygujący zapach kobiety, odgłos rozmowy w obcym języku i śmiech dziecka i gwar rozmowy młodych ludzi o wakacyjnej przygodzie na Mazurach. Odwróciłem wzrok od miasta i jeszcze raz spojrzałem na to miejsce. Tam było nadal cicho. Czas biegł wolniej. Poznałem to po skupieniu, jakie malowało się na twarzach każdego, kto był blisko tego miejsca.
Czy z tej katastrofy pozostały w sercach Polaków tylko szczątki? Widziałem to wszystko. Tak, mogę powiedzieć, że mam szczęście. Mieszkam w Warszawie i bez specjalnego trudu mogłem tam być.
Prosimy o muzykę i o pamięć o blogerze ambiwalentnej anomalii Jerzym Suchanku. Dziękuję uprzejmie. Dziękuję Państwu jeszcze raz.
Szanowny panie, ja pana bardzo dziękuję panu za taki trud, że pan chce tu przyjechać i nam przywieźć tyle pamiątek, tych balonów. Pewno to jest tyle samo balonów, co zginęło w katastrofie smoleńskim, tu prawie 154. Dziękuję panu bardzo!